Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, to seria Polski Klimat, ja jestem Andy i zapraszam na film, w którym zbelujemy troszkę trawy, a przy okazji pokażę wam, jak zatrudnić pracownika na owijanie bel. Przechodząc do filmu, jak sami widzicie, mamy piękną prasę od Krona, więc możemy palić maszynę, zapalmy tutaj ładnie, odpalamy, opuszczone mamy, nie mamy, więc opuśćmy, włączmy chód i możemy belować. Dodatkowo, jak widać, mam modyfikację, która nas automatycznie tutaj zatrzymuje. A, Z zapomniałem kliknąć, tak, żeby automatycznie też rozładowywał, bo jest to o wiele luźniejsze. I przy okazji też będzie szybciej. Troszeczkę belek tu mam już zbelowanych, więc też nie ma co narzekać. Tam jeszcze kawał pola nam zostało, jak widać, do zbelowania. Nie wiem, co tu się z cieniami dzieje, tym wiecie, grom świateł, ale tam chyba jakiś bug po prostu jest i tyle. Dodatkowo robię 150, wiadomo, żeby to łatwo było owinąć. Trzecią rzeczą, aspektem, zobaczycie, jak pracownik na przykładzie może tutaj jeździć i to belować. Jest to dosyć interesujące, ale żeby takiego pracownika zatrudnić, to potrzebujemy modyfikacji. Od razu Wam mówię, modyfikacja nazywa się CoursePlay. Jeżeli ktokolwiek tego nie słyszał, nie wiedział o tym, to ja Wam mówię, że ta modyfikacja jest starsza niż sami myślicie, bo chyba ona już w 2013 była? Albo od 15 się zaczęła, ale wiem, że jakoś tak było i w 19 bardzo dużo z tego korzystałem. Teraz to już wiadomo, że cały czas idziemy w rozwój i gierka też tutaj właśnie się rozwija, w sensie modyfikacja, chodzi mi o to, że autorzy też ją rozwijają i modyfikacja już też jest wiadomo od dawna na 25. W 22 też się korzystało, w 19 i chyba w 17, ale nie jestem pewny, czy w 15 była. Jeżeli ktoś wie, daj znać w komentarzu, od jakiej wersji właśnie ona jest, ta modyfikacja CoursePlay. My sobie powoli belujemy pole, żeby to ogarnąć, ale zróbmy ten przejazd. Tutaj jeszcze jeden, co tutaj został obok, po naszej lewej stronie, jak kończymy ten, który właśnie wykonujemy i wtedy zatrudnimy, w sensie wiadomo, najpierw podepniemy maszynkę, podjadę na pole i Wam pokażę, jak to w ogóle działa, bo to jest naprawdę ciekawe, bo ja nie wiem, żeby autorzy modyfikacji CoursePlay umieli zrobić w Courseplayu modyfikacji takie rzeczy, że na przykład beluje wam pole pracownik, że no zbiera tutaj właśnie belki nawet z pola na przyczepę samozbierającą, że potrafi, no wszystko praktycznie, czego nie potrafi zwykły taki pracownik, a Giants nie umie dodać takich prostych aspektów, które w zasadzie jakby dodali, to ta gra byłaby bardziej żywa w takim znaczeniu, że łatwiej by było po prostu użytkownikowi. Ale no, po co to dodawać? Giants, weźcie, nie wiem, czy kupcie może tego tutaj Courseplaya, zoptymalizujcie go tak, żeby działał też na konsolach, bo póki co to skrypt, więc konsolowcy, od razu wam mówię, że na konsoli wam CoursePlay nie zadziała. Sorry Gregory, czas kupić komputer. Tylko jedyne wyjście, jakie na tą chwilę widzę.
I tak, włączyłem przypadkiem mapę i to tak bez żartów teraz mówię. Seryjnie przypadkiem włączyłem mapę, nie umiem oddalić mapy, więc zrobię to myszką, bo ten. I tak, tutaj mamy jak widać ile belek, tutaj już ten i został nam tylko ten rejon cały tutaj, żeby zbelować, no więc uważam, że nie powinno być jakoś ciężko, ale czas pokaże. Przy okazji włączyłem sobie nie autopilota, tylko tempomat, więc też to. Autopilot tutaj w tym dodatku to GPS, który jest chyba odpalony. Dobra, wolę go zresetować, żeby nie było przypału, że później będziemy jechać krzywo czy coś. I tak, tych belek tutaj jest naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o tą kiszonkę, to w ogóle ja też się zastanawiam, ile tego wyjdzie, więc rzucę sobie okiem, tutaj jakby spojrzenie rzucę, tak wiadomo. Mamy już 425 tysięcy litrów, jeśli chodzi o trawę, którą jeszcze wiadomo owiniemy i z tego zrobi się kiszonka, której no powiedzmy sobie szczerze, patrząc za ten tonaż, powinniśmy troszeczkę chyba zarobić, bo 66 tysięcy, o 68 tysięcy w tym momencie mam za 70 tysięcy litrów, więc 70 tysięcy powiedzmy za litr. No to tu 500 tysięcy na pewno będzie, tak na moje. Belkę tą ominąłem? A, wjechałem w nią po prostu. Dobra, chyba go zgasiłem. Udało się, zgasiłem. No to bierzemy kejsika, bo kejsikiem zrobimy to. Jadę podjechać po sprzęt i jeżeli już będę mieć sprzęcik tutaj podpięty, to wiadomo, trzeba będzie jechać na pole, a z tym sprzęcikiem znowu czas na polu będzie się odpalić, pojadę sobie na skróty, czyli po prostu przez sklep. Pamiętam, że chyba ruch uliczny włączałem, ale kurczę, jakoś tego ruchu ulicznego no w zasadzie nie widzę, więc nie wiem, gdzie oni uciekli. Tak to tutaj stara łąka, jak pamiętacie, była. To teraz tutaj mamy pole uprawne, z którego się dosyć mocno cieszę, bo rozwój właśnie idzie, bo łąka gdzie indziej teraz jest. Tutaj mamy teraz pole uprawne, więc łatwiej jest mi, jeśli chodzi o to, z zarobkami. Że ja kurczę, tak się rozpędziłem, że myślałem, że wjadę w pole i byłby problem. Tak, mogłem tamtą owijarkę wziąć czerwoną, nie pamiętam marki Anderson, chyba jakoś tak, ale nie będę ukrywał, że spoko jest Anderson, tylko pracownik tego nie obsługuje, więc musimy jechać tym. I tutaj widzę, że o kurde, folii jest mało. 3 na 8. Ale myślę, że pracownik sobie dorobi, bo jak klikam R, to nic tu mi nie działa, więc sorry Gregory. Dodatkowo mając te 4 przyciski pod padem, muszę sobie je zbindować w tej grze, będzie mi to się przydawać i to może się nawet dosyć dużo przydawać, więc zdałoby się to zrobić, więc będzie super, jak to zrobię. Póki co odkładamy pada, bo na padzie tego nie zrobię. Odpalamy. Mamy CoursePlaya. Wchodzimy w ustawienia, wchodzimy tu w sterowanie i teraz tak, prace polowe, zbieranie, owijanie bel.
Jest, jest, co nie? Mamy teraz zaznaczone pole, czyli żeby nam wykryło. Pozycja docelowa niech będzie gdzieś tutaj, gdzie zaczynamy, bo to będzie po prostu dobrze tutaj działać moim zdaniem, będzie lepiej. I tak, typ bel, wszystkie. Tylko owinięte, tylko nieowinięte, wszystkie. W sensie, że owijaj, a nie zbieraj. No widzicie, nawet możemy wybrać, co chcemy zbierać dokładnie, nie? I dobra, klikamy tego Xa, klikamy Escape. Ja nic nie robię, specjalnie wyjdę z tego tutaj ciągniczka, żeby nie było. I patrzcie, jak ładnie to będzie owijać. Ja sobie tu stoję, żebyście widzieli. Tylko kurde, niech on tutaj się rozłoży i zacznie działać. O, kierowniku, pokaż klasę, patrzcie. Podjechał belkę, złapał. To mi się bardzo podoba, jeśli chodzi o to, że AI jako pracownik to jest coś pięknego. Właśnie a propos, wiecie o tym, że mamy ChatGPT już piątkę, Gemini na przykład trójkę i tak dalej, a jakby to kurde właśnie ktoś pomyślał i stworzył takie AI bardziej rozwinięte do farminga jako modyfikację, dzięki czemu pracownik by był taki, to też nie byłoby wcale głupiej. Na przykład taki chat, znaczy ChatGPT, taki na przykład tutaj CoursePlay do tego by bardzo moim zdaniem pasował, bo dodatkowo bardzo mocno rozwija i jest to coś pięknego i dobra. On niech sobie owija, ja sobie tutaj tabuję do naszego ciągnika, my lecimy dalej, jeśli chodzi o owijanie, czyli w tym momencie odpal silnik, podnieś to i jedziemy. Jeżeli chodzi, tutaj pracownika nie będę zatrudniać na owijanie, bo ja mam zamiar to zrobić, jeśli chodzi, więc dlatego też jedziemy owinąć tutaj beleczki i będzie super. Jeszcze troszeczkę przejazdów mamy, więc też to, jak patrząc na czas, jeszcze ok. Ej, ja dzisiaj się wyrabiam bardzo dosyć szybko, bo nie ukrywam, zrobiliśmy już bardzo dużo. W zasadzie, można by tak powiedzieć, może to tylko trzy przejazdy były, nie? Ale jak na moje, dosyć duży aspekt to był. I dodatkowo, o, ładnie zbieraj, rób mi belki. Dodatkowo właśnie też wam pokazałem, jak tutaj działa pracownik, z czego jestem zadowolony. A tak to będziemy mogli tu sobie owijać belki. Ja muszę sobie zrobić też miniaturkę, ale nie wiem, w którą stronę, bo słońce świeci za mną, więc możliwe, że jak będziemy jechać z powrotem, no to wiadomo, małe cięcie, ja sobie miniaturkę porobię, no bo jednak nie ukrywam, miniaturki muszą być, żeby było ładnie. Żebyście mogli widzieć i wiedzieli na miniaturce, co z grubsza będzie działo się na odcineczku. Wiadomo, nie wszystko miniaturka pokazuje jedno do jednego. Chodzi mi o to, że nie wszystko tam jest pokazane zawsze, co robię. Na miniaturce głównie jest właśnie wątek taki główny przedstawiony, na przykład przedstawiony będzie w tym odcinku, jak prasuję, a na drugiej miniaturce, która się ukaże, zależy tam właśnie jak ankieta wybierze, no to ustawi tą główną miniaturkę wtedy, bo ja wiadomo, robię te trzy, jak zawsze mówiłem, i też to. Tamtemu jak folii braknie, to trzeba będzie się do niego przesiąść, kliknąć R I od małego po prostu puścić, on już ta owinięte po prostu belki zostawi, bo wiecie, on będzie się bawił tylko nieowiniętymi, no i voilà, pracownik mi owija, ja mam mniej roboty, bo mogę sobie belować, a on owinie i będzie z głowy, nie? Takie coś to powinno być w podstawce farminga. Kto się ze mną zgadza, daj znać w komentarzu. Miniaturki porobiłem, dla was to sekunda, dla mnie parę minut, ale już mam tutaj miniatureczki porobione. Tamten nie wiem, czy on te belki będzie jeszcze owijać, bo nie do końca wiem, ile tam ma tej folii, znaczy siatki folii, tutaj wiecie, do owinięcia, no więc też jest ten problem, ale myślę, że jeszcze z kilkanaście belek nam owinie, więc nie powinno być jakiegoś dużego kłopotu na to. A wy, drodzy widzowie, dajcie znać w komentarzu, co waszym zdaniem sądzicie na ten temat. Czy pracownik powinien owijać belki, powinien belować belki, zbierać winogrona, zbierać cebulę, zbierać oliwki, czy powinien właśnie pracownik to potrafić, jeśli chodzi o farminga, bo jednak kurczę, jest tego troszeczkę w tym farmingu, bo na przykład belowanie mamy od zarania dziejów w farmingu, a do tej pory belowanie to jest jakaś dziwna i trudna rzecz, której pracownik nie potrafi, co moim zdaniem jest dosyć dziwne, bo to powinno być ogarnięte i zrobione już dosyć dawno, bo kurde, co tu ciężkiego, jeżeli masz jak na tacy Courseplaya, którym w zasadzie mogliby się inspirować. Wiadomo, nie 1 do 1 by brali, ale by zrobili i by coś było. Bo przykładem, zobaczcie, to menu coś wam nie przypomina. Moim zdaniem dosyć mocno to właśnie przypomina Courseplaya. Podejrzałem naszego gagatka i z tego co wiem ma już 1 na 8, więc prawdopodobnie zrobi jeszcze z 3-4 belki i zapewne będzie już miał brak materiałów, więc trzeba będzie się do niego tepnąć i mu to zakupić, bo wiecie, podstawowo zrobili, że trzeba to kupować ze sklepu i następnie my to bierzemy, te materiały i dajemy do pras czy owijarek i tak dalej, bo wiadomo, w starszych farmingach tego nie było, tak jak na przykład tutaj mamy siatkę do okrągłych bel w tej prasie, ale nie ukrywajmy, że bardzo dobrze to rozwiązali, że jeżeli chcemy, to możemy kupić w sklepie, następnie bierzemy i sobie podjeżdżamy kamery i napełnia się nam, lub możemy kupić za pomocą właśnie jak mamy puste, klikając po prostu R na klawiaturze i automatycznie nam zakupi. Jest to moim zdaniem bardzo dobre rozwiązanie, jest to mądre, bo nie ukrywając, nic nie trzeba się tutaj męczyć, każdy gra tak jak lubi. Z drugiej strony nie da się tego wyłączyć, ale czy powinno być to tak właśnie? Moim zdaniem nie, bo i tak możemy to kupić klikając na klawiaturze R, więc problemu nie ma, więc nie trzeba jechać do sklepu, zakupywać to i tak dalej, więc nie jest to duże utrudnienie, moim zdaniem to jest właśnie bardziej urealnienie tej gry, a takie zakupienie to nie jest problem. Koleżka ma już bardzo mało, w zasadzie chyba 1/4 tej takiego prostokąta, nie wiem, no chyba to tak bardziej prostokąt jest tam, nie? Tej kreseczki został, więc ciekawe, czy jeszcze oprócz tego zrobi z 10 belek, z 5. Jest to dosyć ciekawy temat, bo w zasadzie ta już ma bardzo mało. Dodatkowo jak widać jeździ sobie 20 na godzinę nasz gagatek i bardzo mi się to podoba, że on to sam jeździ i właśnie A propos, jak CoursePlay to zrobił? Że on wie, gdzie jest pozycja belki. Więc w zasadzie, jeżeli on coś takiego umiał zrobić, to uważam, że Farming Giants też powinien zrozumieć i potrafić takie rzeczy zmajstrować. Dobra, ogarnąłem. Musimy go od nowa zatrudnić jak coś, bo wiecie, się wszystko zepsuło. Zbieranie, belowanie, tu mam poustawione. Dobra, gagatek zwija się, bo on podjedzie tam, gdzie ja ustawiłem początek i on wtedy zacznie pracę, tylko niech on tu ogarnie. Może być tak, że belka ją, znaczy ona w tym momencie jest. Szkoda, ta belka ją blokuje. Nie mam super siły, czy mam? Dobra, mam. Przestawię tą belkę, bo przez belkę nasz pracownik, a bardziej pracownica w tym wypadku, nie może zawrócić. Nie wiem, to jest takie dziwne, bo wiecie, ona i tak jedzie do przodu, a ją blokuje jakaś belka z tyłu. No, dobra, zobaczymy, jak ona pojedzie. Czemu ona jedzie drogą, tego nie wiem, ale okej. Niech jedzie tam, gdzie chce, tylko niech mi zrobi te wszystkie belki, co są na polu. W sensie, wiecie, niech je owinie i ja nie będę mieć problemu, bo to jest okej, bo mi się to podoba, że ja już tu mam większość pola ogarnięte, co nie? I cały czas w rozwój lecimy, więc też to serio taki malutki nie tą ścieżkę, kolego, mi złapałeś, jak coś. Miało być o tą właśnie. I dobra, nie wiem, czemu mi się oddalanie popsuło, czekaj, myszką mogę? Dobra, przynajmniej myszką mogę. Coś się zbagowało. A pytanie ze 100 punktów, co dokładnie, bo nie umiem odpowiedzieć na to, bo jak zawsze farming się umie zbagować, a później nie wiesz, co chodzi. Na przykład radio się często baguje, że włączam, chcę przerzucić sobie stację na, nie wiem, lewo, prawo, inną po prostu, chodzi mi o to. I klawisze na klawiaturze, które powinniśmy kliknąć, żeby to zrobić, nie działają. W tym wypadku czwórka i szóstka, bo piątką odpalamy radio, nie? 9 przejazdów nam zostało. Będzie jeszcze tutaj z 20 belek, tak myślę. Ty, droga widzko, drogi widzu, napisz w komentarzu belka, jeśli dotrwałeś do tego momentu, a ja przypnę ci serduszko i żegnam się do następnego odcineczka. Siemano!